Paulina Smaszcz i Maciej Kurzajewski spędzili razem dwadzieścia trzy lata, zanim postanowili się rozwieść. Dziennikarze zapoznawali się w dość nietypowych okolicznościach. Jak wyglądało ich wspólne życie? Niespodziewanie dwa lata od ich rozwodu gorącym tematem w polskich mediach ponownie stała się relacja Pauliny Smaszcz i Macieja Kurzajewskiego. Przy okazji publikacji zdjęć z Jerozolimy, na których Kurzajewski uwieczniał swą obecną, jak już wiemy, partnerkę, Paulina postanowiła wylać wszystkie żale do byłego męża, które do tej pory kryła najwyraźniej w sobie. Padło wiele oskarżeń mogących znacznie nadszarpnąć wizerunek zarówno Kurzajewskiego, jak i Katarzyny Cichopek. Pozostaje zapytać, co takiego zaszło między Pauliną i Maciejem oraz jak wyglądało ich trwające przez ponad dwadzieścia lat małżeństwo, że teraz doszło między nimi do medialnej wojny. Według dzisiejszych standardów Paulina i Maciej nie zwlekali ani chwili, aby pognać razem przed ołtarz. Poznali się na samym początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, a już pod koniec lata przyrzekali sobie miłość i wierność do grobowej deski. Oczywiście przyrzeczenia zweryfikowała później szara rzeczywistość. O planach rozwodowych publika dowiedziała się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W dwa tysiące dwudziestym małżeństwo Smaszcz i Kurzajewskiego należało już do przeszłości. Przez dwadzieścia trzy lata trwania związku para doczekała się dwóch synów. Franciszek urodził się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, jego młodszy brat przyszedł na świat w roku dwa tysiące szóstym. Julian pochodzi z ciąży bliźniaczej, jednak tylko on przeżył. Parę lat wcześniej Paulina była już w ciąży bliźniaczej, ale poroniła w piątym miesiącu ciąży.
Tamto wydarzenie miało doprowadzić dziennikarkę do całkowitej rozpaczy. Stosunkowo niewiele mówi się o samych początkach małżeństwa Kurzajewskich. W wywiadzie dla Vivy w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku Paulina Smaszcz w szczegółach opisała, jak wyglądało jej bliższe zapoznawanie się z Maciejem. Dziennikarka ponoć już od pierwszego wejrzenia wiedziała, że jest on kimś wyjątkowym. Problem polegał jednak na tym, że zarówno ona, jak i obiekt jej westchnień żyli wówczas w długotrwałych związkach. Jak się jednak później okazało, nie była to żadna przeszkoda, przynajmniej według nich, do umówienia się na randkę. Poszliśmy na pierwszą randkę pojeździć na łyżwach, wyobrażasz sobie coś takiego? Zakopane, noc, puste lodowisko i my dwoje. Ja miałam wtedy chłopaka, patafiana, Maciek dziewczynę, ale oboje dojrzewaliśmy do rozstania. Po trzech miesiącach, do tej pory śmiejemy się z tego, pierwsza do niego zadzwoniłam, może się spotkamy? Poszliśmy na jakiś film do kina Polonia. Po seansie mówię, to chodź, trochę jeszcze posiedzimy u mnie. Maciek wynajmował mieszkanie na Woli, ja na Ursynowie. Nie mam potem jak stamtąd wrócić, nie będzie żadnego autobusu. Ja na to, ale kto powiedział, że musisz w nocy wracać? Przyszedł na noc, został na zawsze. Staliśmy się nierozłączni. Poznaliśmy się w styczniu, ja do niego zadzwoniłam w marcu, we wrześniu wzięliśmy ślub, mogliśmy przeczytać na łamach Vivy. Zaledwie parę miesięcy przed ogłoszeniem informacji o rozwodzie. Co ciekawe, Smaszcz podkreślała w rozmowie z dwutygodnikiem, że jej miłość z Maćkiem przetrwała niejedną próbę, w tym poważne problemy zawodowe i finansowe.
Źródłem wielu zmartwień miała stać się dla dziennikarki pewna wredna S K. Suknię ślubną wzięłam na raty. Nie było nas stać, żeby wejść do sklepu i ją kupić. Nie miałam pracy w telewizji, bo pewna wredna S K, która do tej pory nie ma dzieci i nigdy nie wyszła za mąż, kiedy zaszłam w ciążę, po prostu wykreśliła mnie z grafiku. Nie miałam etatu w P Z U. Maciek był początkującym dziennikarzem. Byliśmy na zerze. Kropka. Staliśmy z Maćkiem przed dylematem, jak kupować, żeby wystarczyło na moje leki, rachunki i na jedzenie. My w ogóle nie znamy życia pełnego balank i imprez, wakacji, wydawania pieniędzy, czytamy w wywiadzie. Do niedawna kwestia rozwodu Kurzajewskich nie była szczególną sensacją, ponieważ byli małżonkowie zgodnie twierdzili, że utrzymują przyjazne stosunki. Krótko po opublikowaniu informacji o rozstaniu Kurzajewski zamieścił na swoim facebookowym profilu wpis o następującej treści. Jesteśmy z Pauliną w bardzo dobrych relacjach i wzajemnie się wspieramy.